Halo, halo, witam pana. Mamy naszego Opelka już poskładanego. Uszczelniacze zaworowe są wymienione. Wszelkie simeringi, uszczelki, rozrząd poskładany, wałki, szklanki, panewki, wszystko co tam można było jest porobione. Tu mamy nasz cały Bangladesz, czyli stare uszczelniacze od wałków i nasze te uszczelniacze zaworowe, które żeśmy wymieniali. Także maszynkę mamy już poskładaną, idziemy ją kluczyki i zapalimy. Zobaczymy, jak to chodzi. Czy to działa, czy nie działa. Zobaczymy tak na krótko, bo to już jest dzisiaj dawno po północy. A ten czym już mieli spokojny sen. No, maszyna zapaliła. Także chodzi spokojnie. Równo. Działa, czyli znaczy, że tak, operacja się udała i pacjent przeżył. Także jest dobrze. A nam tu jeszcze zostało, yy, coś tu jeszcze mieliśmy zrobić. Tak, mieliśmy, o, gaz się już załączył, ale szybko. Bardzo szybko. Yy, płyn, aha, płyn do, płyn hamulcowy, właśnie mieliśmy wymienić. Pociągnąć to. Aha, no dobra, bo tam jest ciemno. Ciemno, jakiś odcień zielonego. No dobra, wymienimy to. Przepłukamy cały układ i jeszcze coś tam było z klimatyzacją, sprawdzić trzeba tak czynnik ile jest i dobić ewentualnie. No dobra. To na razie to wszystko. Maszyna chodzi, ale fajnie chodzi, cichutko, kurczę. Gdyby nie te stukające wtryskiwacze od gazu, to by prawie jej słychać nie było, jakby się maska zamknęła. No dobra, to na dzisiaj kończymy, bo która to godzinka? O proszę, pierwsza dwadzieścia. Także na tą chwilę kończymy. Dobra, pozdrawiam, nie przedłużam.